Cześć, witam, xgrosz z tej strony, witam w poniedziałek i mam dzisiaj dla Was kilka ciekawostek. Między innymi co tam dzieje się w świecie XRP, może jakaś mała refleksja nad bankrutami, do których dołącza firma bratanków lub siostrzenic Scholza ze swoją aplikacją. Ale zanim o tym, definitywnie musimy sobie tutaj dotknąć tematu naszego turnieju, który kończy się za 6 dni i jak tutaj to wszystko wygląda. Otóż zobaczmy sobie na naszą drużynę. Tutaj widzę, jest zacięta walka o pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o naszą drużynę. Jak pamiętacie, 500 USDT dla pierwszego miejsca w naszej drużynie, sponsorowane przez Xgrosza, więc tutaj jest to, co tutaj zawalczyć. Widzę, że tutaj te trzy osoby tutaj definitywnie ciągle mają szansę, choć nigdy nie wiadomo, jak to się potoczy. Ciągle może ktoś tutaj z pierwszej dziesiątki lekko wskoczyć na pierwsze miejsce, gdyby coś się zadziało. Jak wygląda druga dziesiątka? A więc, aby załapać się w pierwszej dziesiątce, zobaczcie, trzeba 30% zysku ze swojego salda. Całkiem nieźle. Druga dziesiątka to ciągle powyżej 10% zysku, żeby załapać się w drugiej dziesiątce. I trzecia dziesiątka, którą zamyka xgrosz ze swoim zyskiem 8,5%, to jest właśnie tak klasyfikuje się trzecia dziesiątka. Tak wygląda 34. dziesiątka, 4% i 2% pierwsze 50 miejsc. Później zbliżamy się do tych, co nie mają w ogóle zysku i do tych, co są stratni. A więc tak wygląda tutaj, tak wygląda nasza drużyna. W sumie jesteśmy na 75. miejscu w rankingu wszystkich drużyn. Wszystkich drużyn bodajże jest tam 460 czy coś takiego. Z średnią 54 i prawie pół procenta, więc wypracowaną przez pierwsze 10 miejsc, więc całkiem, całkiem nieźle, powiedziałbym. Powiedziałbym nieźle, a wręcz niesamowicie. A więc gratuluję wszystkim tutaj w tej pierwszej dziesiątce, całkiem nieźle sobie tutaj dajecie radę. Widzę, że mniej lub bardziej konserwatywne podejście do tradingu i jakieś tam z tego mamy wyniki. Jak wygląda w tej chwili tutaj rynek? Rynek idzie góra, dół, góra, dół. Zobaczcie, jesteśmy tutaj na 4-godzinówce, a więc Była nadzieja, potem zjazd w dół, potem znowu tutaj załapała nadzieja i teraz znowu mamy zjazd w dół. Słuchajcie, ja tutaj ostatnio, jak mieliśmy dyskusję o tych indykatorach, nawet u Majka na niedzieli, nie na tej niedzieli, tylko na poprzedniej niedzieli. Na tej niedzieli nie mogłem być, tam mieliśmy mój rodzinny trader numer 1, a więc teściu, ma gorączkę, więc tam wczoraj śmigałem szukać apteki, która ma dyżur i tak dalej, więc dzieje się. Między innymi dlatego nie ma go w pierwszej dziesiątce, ponieważ gorączkuje. No ale trzymamy za niego kciuki i podajemy mu, co tam trzeba, żeby się wykaraskał jak najszybciej z tych swoich gorączek i wrócił do tradingu i w ogóle do świata krypto. Ale wróćmy do tematu. A więc dwie niedziele temu tam była taka dyskusja o indykatorach. Ja tam nawet niespecjalnie wcinałem się w tą dyskusję, ponieważ nie chciałem już jakby dokładać swoich groszy do tej całej dyskusji. No ale tam była pomiędzy Wesley'm a drugim kolegą, który dyskutowali o indykatorach i Wesley'ego zdanie i podejście do indykatorów było takie, że to jest jedna wielka bzdura. I ja się nad tym zastanawiałem, ponieważ no, chłop ma jakieś tam doświadczenie w tradingu 30-letnie, więc jakieś 30-letnie, więc spore, powiedziałbym, na pewno większe ode mnie, więc warto było się chwilę zastanowić nad tym, co powiedział. No i powiem wam, że zastanawiałem się chwilę i tak analizowałem to, co powiedział i dalej wracam do punktu wyjścia tego, co ja zajmuję, jeżeli chodzi o trading, szczególnie jeżeli chodzi o trading w krypto. Już nie mówię o kupowaniu PZU czy coś w tym stylu, tutaj pół żartem, pół serio oczywiście. Kto wie, o co chodzi, ten wie. A jeżeli chodzi o rynek tradycyjny, to i często o tym powtarzam, że traderzy z rynku tradycyjnego zupełnie mogą jakby się tutaj na rynku krypto zaskoczyć. Dlaczego? Ponieważ oni sugerują się, używają, biorą pod uwagę zupełnie inne indykatory, wskaźniki niż my tutaj na rynku krypto. I ja wiem, że nie jestem jakimś już jeszcze długoletnim traderem, ale przez te 4 lata tradingu tutaj na krypto zauważyłem jedną rzecz, o której mówię tutaj z wami i którą się z wami tutaj dzielę i mam nadzieję, że niektóre osoby z tego korzystają. Zobaczcie tutaj.
Na rynku tradycyjnym mamy zarobki, mamy firmy, mamy zmiany prezesów, mamy kontrakty następne, które firma zawiera, mamy mnóstwo różnego rodzaju informacji, którymi możemy się sugerować, co robiąc, co zrobić, w jaki sposób się zachować, jak się ustawić, sprzedaż, bla, bla, bla. Więc tam jest zupełnie inna rozgrywka. W świecie krypto natomiast ja zauważam, że mamy głównie, poza oczywiście tym, że w jakimś tam stopniu rynek krypto śledzi lub odzwierciedla to, co dzieje się w rynku tradycyjnym. Można to sobie sprawdzić, patrząc tam na S&P i na Bitcoina, a do Bitcoina dołączone, sparowane są wszystkie inne krypto i tak dalej. Ale głównie u nas ja bym patrzył na akcję cenową, która dzieje się na rynku krypto i ta akcja cenowa mniej więcej w większości przypadków wyznacza nam to, co będzie się działo z ceną w danym momencie. I tak możemy sobie, i tutaj już mówię o tych moich wskaźnikach, które są przeze mnie jakby najczęściej używane, a więc ema cross i macd, czyli MACD, jak ja to tutaj mówię. Bardzo proste indykatory, które można sobie tutaj w Bybicie na tej giełdzie wrzucić na swoje wykresy. I co? I zobaczcie tutaj, mamy tutaj jeszcze raz, mamy tutaj różne ramy czasowe oczywiście, przejdźmy na godzinówkę w tej chwili i zawsze, zobaczcie, godzinówka i zawsze po tym wskaźniku, który wskazuje nam, co się mniej więcej dzieje, a więc czy kapitał napływa, czy odpływa z rynku, czy mamy nadmiar kupujących i te fale nadchodzą, czy mamy sprzedających i nagle wszyscy uciekają. To mniej więcej, obserwowanie tego mniej więcej może nam być jednym z takich elementów naszej decyzji co do podjęcia tego, czy wchodzimy, czy wychodzimy, czy shortujemy, czy longujemy ten rynek. Więc definitywnie te wskaźniki mają bardzo duży, jeżeli o mnie chodzi, bardzo duży udział w podejmowaniu decyzji tego, co mam robić. I gdybyśmy popatrzyli, ja wiem, że mój wynik tutaj w porównaniu do kolegów nie jest rewelacyjny, 8,5%, ale jak zawsze powtarzam, ja jestem bardzo konserwatywnym traderem i gdybym sobie może wziął, nie wiem, mniejsze konto, to może bym próbował tam szaleć bardziej, obstawiając bardziej ryzykownie, ale mam, zapomniałem, no jakoś tak się złożyło, że lecę na moim całym koncie i Ten 8,5%, za chwilę 9, za chwilę 10, ponieważ w taki sposób traduję, bardzo konserwatywny, to jest wynik dla mnie bardzo satysfakcjonujący, jeżeli chodzi o moje konto i o to, co robię. A tylko i wyłącznie dlatego w taki sposób traduję, ponieważ ja nie mam zamiaru niczego ryzykować. Ja chcę po prostu konserwatywnie cały czas zyskiwać na tym rynku i wychodzić z rynku z zyskiem. Więc porównując rynek tradycyjny do rynku krypto, pomimo wszystkich tych powiązań, które mają, ciągle w rynku krypto nie mamy zarobków, nie mamy jakichś innych takich różnego rodzaju ciekawostek, co mamy i informacji, które mamy w rynku tradycyjnym, więc główną naszą, przynajmniej dla mnie, takim wskaźnikiem, który obserwujemy, jest właściwie akcja cenowa, która pozwala nam wyznaczyć to, co w danym momencie będzie działo się przez przynajmniej jakąś chwilę na tym rynku. I wiemy, wskaźnik jest z lekkim opóźnieniem i tak dalej, ale bezwładność rynku ciągle pozwala, aby ta cena poszła w górę później, czy poszła w dół po tym, co wyznaczy nam lub pokaże nam to, co dzieje się z napływem lub odpływem środków, czy z shortami lub longami na rynku krypto. Więc warto się nad tym zastanowić. Ja zawsze mówię, że zapraszam do mojego ABC Tradera. Możecie szukać sobie różnego rodzaju mentorów, cudów i dziwów, którzy będą kazali wam płacić nie wiadomo jakie kwoty za to, żeby dowiedzieć się, powiem, banałów, które tak naprawdę wystarczy poświęcić chwilę czasu i trochę materiałów pooglądać, aby samemu do tego dojść. Więc nie przesadzamy. A środki, które poświęcić można by było na kogoś, kto nam kłapie o tym, poświęcić już dokładnie na doszlifowywanie swoich umiejętności, choćby na giełdzie jednej czy drugiej, na którejkolwiek tradujecie. Ja traduję akurat na Bybicie, ponieważ tutaj dla mnie jest najwygodniej. Ma wszystko to, co mnie interesuje. I teraz a propos giełd i a propos <clears throat> refleksji, która nasunęła mi się choćby z tymi wszystkimi bankrucjami, które tutaj są. Jak już kilka razy wspominałem, jest tutaj nas paru weteranów rynku krypto, którzy przeszli przez podobny właściwie scenariusz w 2017-2018 roku, tyle że był to troszeczkę inny kąt i często może tam słyszycie o wspomnienia o Dascoinie, o BitConnectie, o OneCoinie, o różnych innych tego typu tematach, które były w świecie krypto w 2016, 2017, 2018 roku i w 2018, kiedy to się wszystko załamało. I jest jedna refleksja, którą chciałbym, abyście wszyscy nowi wchodzący w świat krypto Zdali sobie z tego sprawę i pamiętali na przyszłość. Coś, co doświadczyliśmy my i to nieważne, czy to jestem ja, czy Mike, czy Kamil. Każdy miał to doświadczenie już przerobione w poprzednich latach. Nie twoje klucze, nie twoje środki. I to jest banał, który jest powtarzany non-stop w świecie krypto, ale tak samo jak w poprzednich tych wszystkich układach, układzikach, kopalniach, cloud kopalniach czy innych projektach lendingowych, platformach i tak dalej, które obiecywały zarobki na tym, że wpłaca się do nich jakąś kwotę, a potem od nich dostaje się od tej kwoty procenty dziennie, tygodniowo i tak dalej. Tak samo to samo wykreowało się na rynku krypto w dzisiejszych czasach i widzimy, że ten sam koniec spotyka te same, właściwie ten sam schemat z innego kąta wzięty. I to jest cały myk. I jeżeli miałbym jedną rzecz powiedzieć, którą właściwie chyba sobie gdzieś tutaj ją zaoszczędziłem, tylko nie wiem czy tutaj, że musimy pamiętać jedną rzecz w tym wszystkim, że w krypto cena pójdzie w górę, cena pójdzie w dół, taki jest po prostu rynek. I będąc tu, z tym się liczymy. I to ryzyko akceptujemy. Czego nie wolno nam akceptować, to jest pośrednik odbierający nam dostęp do moich krypto. I to jest bardzo ważna rzecz. I teraz to są pośrednicy odbierający nam dostęp do naszych krypto. Akurat teraz tutaj była inna sytuacja. Ale teraz zastanowić się warto, czy czasami coś, co mamy w tym momencie, nie jest gdzieś u pośrednika. I teraz, jeżeli chodzi o giełdy, to jest ryzyko, które musimy zaakceptować, chcąc być tutaj na giełdzie, a więc używamy pośrednika do tradingu. Więc tutaj krypto, które są w saldzie na naszym portfelu, to są krypto zagrożone i to musimy wiedzieć. Ale to jest zupełnie inny model biznesowy niż wszystkie tutaj choćby, wiecie, BlockFi, Celsiusze i te inne. Więc to jest warto, aby sobie zapamiętać. Cena idzie w górę, cena idzie w dół. Taki jest rynek, to akceptujemy, z tym się liczę. Ale nie mogę sobie pozwolić, żeby pomiędzy mną a moimi krypto był pośrednik. Chyba że świadomie zgadzam się na to i rozumiem to, używając choćby jakiejś jednej, drugiej czy trzeciej giełdy, zależnie od tego, której giełdzie i jak najbardziej nam zależy, bo w końcu kiedyś w jakiś sposób musimy to, wiecie, jeżeli chcemy uczestniczyć, musimy właściwie gdzieś kogoś wybrać. Na tym to polega. To jest taka refleksja, nad którą warto się zastanowić. Więc, biorąc to pod uwagę, chciałem jeszcze jeden temat dzisiaj dotknąć. Nie będę tutaj teraz szukał na Twitterze, ale widzimy tutaj, że Coinbase, właściwie chyba mam tutaj Coinbase, znowu. Nie wiem, ile w tym prawdy jest, ale z ostatniej chwili, że użytkownicy Coinbase mają problemy z wypłacaniem swoich środków do swoich kont bankowych. Więc znowu pośrednik pomiędzy nami a naszymi krypto. Coinbase. Tu jest inny temat, ponieważ Coinbase i tutaj znowu, jeżeli wejdzie, jak bardzo regulowany jest ten operator i czy czasami stuknięcie młotka przez legislatorów automatycznie nie zmusza go do tego, aby zablokować nam nasze środki. Więc to jest też ważne, kogo wybieramy. No, więc gdzieś tam tutaj było też, że w Chinach jakiś bank zamroził środki swoim użytkownikom i tak dalej, i tak dalej, więc nieważne, krypto, tradycyjny świat. Pierwsza i podstawowa rzecz, czy pomiędzy nami, krypto zostało stworzone do tego, aby pomiędzy nami a naszymi środkami nie było żadnych pośredników, abyśmy my mieli dostęp do swoich środków. Teraz, <clears throat> o czym chciałem powiedzieć, to jest jeszcze na koniec taka ciekawostka dla wszystkich tych, co ze mną już od lat interesują się i śledzą temat XRP i tematu XRP oraz firmy Ripple. I nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli ktoś jest nowy w tematach krypto i w świecie krypto, to może nie wiedzieć, w moich starszych filmach o tym często mówiłem. Jed McCaleb to był jeden z twórców XRP. I jako jeden z twórców XRP, który nie zgadzał się z kierunkiem, który obrała firma Ripple i rozwojem XRP, chciał po prostu odejść. Więc w wynagrodzeniu zabrał jakąś część swoich XRP ze sobą i od początku samego tam się rozgrywała bardzo taka brzydka gra ze strony Jeba McCaleb w stosunku co do ludzi z Ripple i wszystkich innych XRP hodlerów i dlatego nie bardzo akceptuję Jeba jako dobrego gracza w świecie krypto, dlatego w ogóle go nie wspieram, nie popieram, nie mam zamiaru w nic inwestować, z czym ten gość ma cokolwiek wspólnego. Ale wracając do tematu, Jeb miał mnóstwo swoich XRP, które zabrał ze sobą, odchodząc z Ripple i te XRP na początku chciał zdampować wszystkie naraz, położyć ich na łopatki, zrobić tak zwanego rug pulla, ale firma wystąpiła do sądu, była sprawa, więc Wyznaczono mu, że może sprzedawać te XRP w określonej ilości dziennie. I jak widzimy tutaj, Jeb sprzedawał te XRP w określonej ilości dziennie. I co wygląda na to, a miał ich miliardy, tutaj zobaczcie, jeszcze w 2020 roku miał 4,3 miliarda XRP, ale co się okazuje, że cały czas, regularnie, dzień w dzień, miliony i miliony XRP były dumpowane na rynek przez Jeba i wygląda na to, że przez jeszcze 4 dni, 4-5 dni, w tym tempie, co zrzuca w tej chwili na rynek 4,7 miliona XRP dziennie Jeb sprzedaje, 4 dni i Jeb będzie miał 0 XRP. A więc za 4 dni, 5 dni portfel Jeba będzie 0 miał XRP. I ta podaż XRP dzienna na rynek ze strony Jeba zostanie właściwie wyczerpana, co jest jakby pozytywną wiadomością dla wszystkich hodlerów XRP. Teraz jedyną rzeczą, która zostaje, to jest przeskoczenie całej sprawy z SEC, czyli Security Exchange Commission i miejmy nadzieję, będzie to ciekawe, właściwie ciekawe zakończenie lub ciekawy początek dla tego, co właściwie może dalej się rozgrywać z XRP i z firmą Ripple i z tym, co chcą zrobić z XRP. Więc ten temat ciągle z tyłu na palniku jest i jest cały czas podgrzewany u mnie i ciągle swoje XRP, takie jakie miałem na początku, takie mam do dziś. Tyle, że oczywiście małymi ruchami i kroczkami okazuje się, że te XRP w tej chwili to tak jakbym miał je wypracowały same siebie na portfelu, ale czekałem na ten dzień, kiedy Jeb skończy sprzedawać swoje XRP, tak samo jak czekał na ten dzień, kiedy właściwie SEC zamknie temat sprawy pomiędzy SEC i Ripple i wreszcie zobaczymy, co i gdzie i w którym miejscu pojawi i czy w ogóle pojawi się światełko w tunelu i właściwie zarówno XRP, jak i firma Ripple, jak i wszystkie inne tematy związane i wokoło XRP, które są jakby wstrzymane w tej chwili, będą mogły wystartować i właściwie się rozwijać. Tak jeszcze na sam koniec to Flare również wystartowało nasze pierwsze Sparki. Zobaczymy chyba w portfelu 15 września. 15 września lub gdzieś na początku września, nie 15 września, gdzieś na początku września, ale będzie to 15% z tego, co nam się, że tak powiem, nie chciałbym powiedzieć należy, ale to, co będzie nam przysługiwało, więc zaczyna się ciekawie.
Dobra, to tyle na dziś. Dzięki wielkie. Tutaj jeszcze portfel Jeba i jego transakcje i tutaj widzimy, co się tutaj dzieje. Widzicie 4 miliony 200, coś tam wypływa, wpływa. Więc zobaczymy, jak to się będzie rozgrywało. Dużo, dużo ciekawostek. No i co? No i do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, cześć.